Leon, I've been able to get some new info that might help you.
Fill me in.
Apparently, there's a religious cult group involved. They're called the Los Illuminados.
Los Illuminados. That's a mouthful.
Dalej, dalej.
Anyway, I had an unexpected run-in with the big cheese of this village.
No, już nagrywam.
But you're okay, right?
Yeah, but he could have killed me, but he let me live.
Mnie trochę gardło boli tak.
And he mentioned something about me carrying the same blood as them. Whatever that means.
No masz pasożyta, ty idioto.
Carry the same blood. Huh. Interesting.
A, dobra.
Anyway, there are more important things than solving riddles right now.
You're right. Hurry and find that church, Leon.
Spoko. Dobra, gramy dalej.
Stoper.
No fajnie, cieszy mnie to. A po co ci?
No tak sobie włączę.
Tak sobie, bo...
Fajny kolor, nie?
No widzisz?
Cicho.
Dalej cepie, wyłaź.
Co to było?
Dalej ty głupia kurwo.
Malin? A.
No idziesz czy nie?
No idzie.
Czekaj, mu drzwi przypierdolę.
Wow.
<laughs> I co, leszczu? Mam cię.
Zamknij.
Cicho.
Ile on ma tutaj?
E, kretyn.
Bez przesady.
W kiblu sobie siedział kretyn.
Ja. Po co do kibla wchodziliśmy? A!
Chciałem siku, ale nie pozwolił mi. Co to takie? Aha, alarm na dworze.
Granie. Make this stop.
Me gusta. Yeah, fuck.
Yeah, bitch.
Safe.
To za, zapisz to sobie.
Tu nic nie ma. Po co?
Tak sobie.
Idę po jajko.
Jajko. Po co użyłeś?
A po co mi? Czekaj, tu jakaś szuflada jest. Ale pusto. Delikatnie. <laughs> Nauczy nauczyłem się, czekaj, tam będzie kos odpalał.
Jezu! O, frajer idzie.
Leci. Żebym zdążył załadować, nie?
Wow! No! Dobra. Strzelaj w niego od razu.
Amunicję muszę oszczędzać.
Ja coś tak. Dobra, to to po co? Strzelaj w niego, to się za.
Fuck! Ładunek, wiem.
Przeładuj się. Już od razu osiem. A tylko dwa, dwa, dwa. Ile on, ile on ma życia?
On jest pojebany, ten typek.
O.
No, klątw.
Piłę wyłączył.
Amunicji nie będę ładował, bo potem podwyższę shotguna i amunicję dostanę za free. Wiesz?
Nie.
Szko szkoda...
O, Rubin.
Szkoda ten. Szkoda amunicji.
A w ogóle... Mm.
<laughs>
No dobra, dalej graj. Ty, ty się przywitałeś w ogóle?
Nie, nie przywitałem się. Właśnie w tej chwili mogę się przywitać. Cześć, cześć.
Lol.
<laughs> Lol.
Siema, zera. Ja. Lol. Babka kurwa się na mego. Jak nie, nie, nie przy
<laughs> Trochę, trochę zalibował, wczoraj był piątek wieczór, nie? <laughs>
Hehe. Lol.
Babka, zostaw coś.
Zaraz będzie piąty odcinek.
Jaki piąty? Aha.
Bo się wgrywa.
A ja mówię, jaki kurwa piąty?
Piąty odcinek stawiamy na YouTube, już leci, przygotowany. Wow, granat zapalający i, i shotguna.
Nie mam zwykłego. No to dobra, jak będziesz miał, to byś ogarnął.
Za, zapalający i shotguna.
Dalej.
I'm here.
Dobra.
Dalej.
Jeszcze trzeci się podpolił. Gdzie jest tym toporem?
Nie rzucamy. Chcesz wa...
Ło, plecy!
What the fuck?
Plecy i fi...
Ej, ile? Shotguna bierz!
Plecy i tyle.
Shotguna szybko.
Po co?
Dalej. O, ma, ma, masz granat! Weź zmień na broń. Normalnie. Bo się koleś rzuci. O, zginiesz jeszcze!
Nie zginę.
Ty łajzo. Uważaj, rzuca! No mówiłem!
What the fuck?
Dobra, jesteśmy od tego momentu, co wtedy, co zginęliśmy. Lol. Flashbanga może i shotguna. piętnaście minut. Spróbuj.
Dwa naboje, dwa naboje mogę jeszcze wyjebać.
Ej, weź, nie, nie, nie. Tego i rzuć dalej. Mo można dalej rzucić?
Można.
To rzuć dalej, ale miałeś o, zapalający.
A jak nie dorzucę, szkoda granata. Lepiej flesza.
No dobra. I shotgun, szybko. Dwa naboje i tyle. Szybko, strzelaj, strzelaj.
By się wszyscy odsunęli zaraz.
Kto jeszcze żyje? Ktoś wstaje.
Dwóch, chyba dwóch jeszcze żyje.
Mały ich do, dobije. Jeden.
Nie, dwóch.
Dobra, jeden.
O, patrz, ten. Nie żyje. Lord Seder, słyszałeś to?
Powiedział?
No, Lord Seder powiedział.
Przoduj.
Dobra, znowu do wioski wracam.
Co? Nie, znowu.
No, znowu wioska. Tu znowu będzie pedałów dużo. Shotguna trzeba załadować.
To załaduj.
No zaraz. Zaraz, zanim mnie zobaczą najlepiej. I już, już mnie zauważyli.
Będzie. Słyszałem.
Nie.
Teraz myślę, jak to wykombinować, jak to przejść.
Nie wiem.
Idą, idą, pa, dwóch. Granaty zapalające są dobre.
Daleko ich trzeba rozwalić, żeby nie, nie podeszli.
Nie rozwali się ich tak.
Shotgun. Shotgun by, by się przydał. Shotgun teraz! Shotgun, stary!
Oż kurwa.
Shotgun. Shotgun.
Oż kurwa.
Pierdolić każdemu. O! Kurde! Strzelaj! O!
Ile amunicji?
E, koleś.
Wiem, spokojnie. Dobra, klink, klink. Tylko trzeba można szybko poderżnąć.
Ile pistoletu?
Hu, hu, hu.
Ja amunicji do pistoletu, nie?
Tam, ale do, do shotguna, nie?
Prze... O, prze, przeładuj sobie wszystko teraz.
Jest, do shotguna. Nowe skrzynki się pokazały.
O, zabierz wszystko, poukładaj sobie ładnie i przeładuj wszystko. Jakieś ammo.
Nie, tam teraz piło mi nie będzie, na razie to spokój jest. Czekaj, tu nie ma przejścia, trzeba zejść na wioskę. Tam jeden stoi, będzie z siekier napieprzał.
Co on, co on robi na dachu?
No weszedł sobie, no popatrzeć, nie?
E, miałem włączyć. Dobra, się teraz
Obserwuję sobie. No złaź tu, kamu. Zejdziesz czy nie?
skoczy?
Co ja mogę skoczyć. <laughs> Na banie, na banie walnął.
Jeszcze żyje!
No wow.
To jest nie fair. Powinno się tak wnieść i pęknąć, co? A tak
Tak powiem, mówisz, kark się powinien wyłamać?
rozprysnąć.
Mm. Dobra, tem, temu też pomogę zejść.
Co oni tam palą? Ej, co oni palą?
No Marychę. <laughs> Na karki i żyje dalej, nie? Dobre.
To jest nie fair.
Masz podbycie.
Ej, powinno być to kokosa. O, tym byś w ręce i tak wszystko.
O, kasa.
Potem trzeba będzie pokonać Lorda Sandlera?
Z buta, wiesz. Pół to jeszcze trochę.
Ale będzie trzeba?
No też będzie trzeba.
A on...
No to ostatni boss to jest przecież, ja już przechodziłem tą grę.
On ro, robi co chce z tobą.
Jak robi co chce? Nic nie robi.
No wtedy tak wziął za szyję i tak zaszedł.
No ja musisz... Aha, ale to nie, to nie jest Lord Sadler.
Nie?
To jest ten we fioletowym, ten mag cały. To jest, to jest Sadler.
Aha. Ale...
Ej, ja tam chyba wcześniej roślinki nie brałem, muszę się rozejrzeć. Tutaj była ta czerwona, a zielona? Jest? Widzisz, jest, patrz. Zapomniałem o niej.
O, no. Weź sobie połącz od razu.
Mówisz?
No.
Ale dwie, dwie zielone?
Aha. Można?
No, można.
To po... Nie wiem, jak chcesz.
To też coś daje?
Aha, bo to się kółkiem. No, podwu podwójne życie masz. Dwa razy mocniej leczę.
A, a czerwona co to daje?
No to wystarczy, że zielono połączysz, masz pełne życie zawsze odnowione.
Całe?
No, ej, dzwoni ktoś do mnie. Halo? <laughs> No czemu żeś przerwał?
No tak.
No trzeba było nagrywać, byłaby rozmowa na live'ie.
Po co?
<laughs>
A to ta wioska, co wtedy byliśmy?
No, znowu muszę tam iść. Ej, tam? Nie, nie tam. Źle idę.
No tak, będziesz.
Ja miałem iść na cmentarz.
No, cmentarz.
Do kościoła.
Co?
Do kościoła.
Ale tam wszyscy poszli wtedy.
Co?
Tam wszyscy poszli, nie?
No wow.
Teraz będą?
Nie. Tam dalej dopiero.
Mm.
I niedługo będzie pierwszy boss.
Kto?
Takie jedne gówno pływające.
O! Ej, może już skończymy odcinek, czy nie? Nie no, dziesięć minut na pewno trwa. I nagramy jeszcze coś, to jest ten zapis. To, to jak? Weź zapisz.
Czekaj, gdzie jest następny save? Zaraz, czekaj.
To już jeden cztery był?
O tak, piętnastominutowy spokojnie możemy nagrywać, spokojnie.
Ej, to był jeden cztery?
Nie, jeszcze nie. Następny save jest... Tu. Dobra, to ten kawałek wszturlam jeszcze.
A, a co to są niebiescy?
No to są e, do tego, do tego gnata dodatkowego, żeby dostać.
A, myślałem, że to zombie.
Gdzie zombie tej?
Zombie są na mapie?
Mapa do maszynówy. Mapa. <laughs> Amunicja!
Mapa. We, weź se poukładaj to. Bo co ty zrobiłeś?
No bo tu jest spinel.
Weź ten.
Co?
Poukładaj se, bo ma, masz ten.
Dobra.
Ile be, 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 będzie tutaj z piłą?
Spokojnie. Ja i tak mam... Nie, na razie nie.
To dobrze.
Z piłą najwcześniej, czekaj, ja wiem gdzie jest. Nie mam, nie mam pojęcia.
Ej, kiedy się kupuje T M P?
No już może jest do kupienia.
To musimy kupić. Nie, już mam ammo. To to na cmentarz, nie?
dziesięć tysięcy to jest warte, nie? Dobra, co? Kurde.
Bo wtrafię. Można kupić am ammo u handlarza?
Nie. Właśnie do dupy.
Dupa.
Zrąbali sprawę, nie wiadomo co kupisz, a amunicji tak nie kupisz.
Też nie. Tu jeszcze coś spadło chyba.
Nie, to właśnie to, to czerwone.
Ale tam coś było jeszcze?
Nie, no tylko, tylko, tylko trzy były.
No, ej. Myślałem, że dwa wziąłeś tylko.
Nie, trzy wziąłem.
Będą tu zombie?
Nie.
Handlarz.
Gotta select.
Weź.
What are you buying?
Tu masz T M P, widzisz?
Kupujesz?
Na razie muszę zobaczyć. O, kolba do T M P. Zwa, zwa, zwiększa celność.
What are you selling?
Czekaj.
Amunicja do T M P.
Co to jest pięćdziesiąt naboi tej? Strzelba ile już warta. Hmm.
Amunicja! No i, i jest ten.
Czekaj, teraz tak.
Sprzedaj to.
To jest na sprzedaż.
Ah, I'll buy it at a high price.
Czekaj. To jest na sprzedaż.
Ah, <laughs> thank you.
Sprzedaż.
Pewno?
Rubin jest sprzedaż.
To za tego tego.
Spinele są na sprzedaż. Zobacz, ile siana.
To zaraz skupimy sobie bazukę, nie no, po co, po co mi bazuka?
Gdzie? Szkoda bazuki. Ja idę pisto- pistolet.
O, pistolet trzeba było ulepszyć.
Nie, tam to nie.
Na szybkościelność może.
Ten ma przeładowywania.
No, nie wiem.
siedem koła.
No masz dużo kasy, hello.
No mam, ale tu już jest parę rzeczy do kupienia.
A co chcesz kupić?
Takie coś jak T M P na przykład.
To kup. A można kupić naboje, nie?
Ej no, nie tak.
No co jest?
Kółko miałem, a nie trójkąt. Jezu.
No, kij, chłopie.
No dobra, S M S a tylko dostałem.
No to musisz patrzeć. No nie.
Przerywaj. Dobra, powrót. Czekaj, teraz nie bardzo wiem, gdzie jestem.
Bliżej. No to idź tu.
Się przysiądę, dobra.
Co?
Dobra.
Przebić.
Żal mi cię i finał.
No dobra. A nie możesz walizki lepszej kupić już?
Jeszcze nie.
Kupić do tempa. Nie kupię. Drugi. O. Szprącić to?
Dobra, snajper, snajperka chyba się na razie jeszcze nie przyda, czekaj.
Luneta.
Jeszcze nie, dobra.
Bazuka, nie? Co?
Po co bazuka?
Tuning T M P siła ognia. Tylko na drugi można co?
Na razie tak.
Szkoda. Tempo przeładowania.
Nie, tam pistolet nie tuninguję.
Dlaczego?
No bo dostanę lepszy.
A, ten, ten?
Ten za darmo co jest, no.
Nawet nie wiem jaki ja latam. Koleś już miał tyle zdrowia dotąd.
No bo to jest końcówka gry.
Ej, a pierwszy zaczyna się tam, pierwszy to jest, nie?
Co?
Pierwszy zaczyna się.
No, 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 o pierwszej jest.
Co?
No F M X, Freestyle.
Aha. W nocy?
A ty, ty nie możesz iść, nie?
Aha, o pierwszej ten.
Nie! O trzynastej, no to zobacz, za niedługo się zaczyna. Dobra, mniejsza o to.
No.
Gramy dalej.
Ja nie mogę. O, jest. Patrz, patrzyłeś. Granat.
No wow.
Ręczny?
No czyli wybuchowy.
Aha.
Tu jeszcze, jeszcze jedno.
Tylko potem trzeba przejść, potem trzeba przejść.
Co? No. Toret.
Cmentarz. Musisz zebrać te wszystkie i będziesz mógł wymienić u niego, nie? Co? To będzie ta spluwa?
Czekaj. Jeden. Gdzie jest drugi? Druga, druga jest tam.
A oni wychodzą z grobu, czy nie?
Nie, tu nie wychodzą. W ogóle nie wychodzą.
To do, dobrze. Nie wiem czemu, ale dobrze.
Ale tak, nie? Ta nie wychodzi?
Tylko jeden?
Nie wychodzi, dobra. Ale jakoś ciemno.
Hm. Czemu?
No patrz, już zarezerwował miejsce.
Miejsce, miejsce dla niego.
I nie drugi, tylko dwa. Jezu, ja pierdzielę, jaki żywy trup. No, no.
Trochę pożyło.
Zjadła cię trochę.
Kit tam z tym.
Zjadła. Uuu, nice. T M P. Musisz zbierać ammo.
No to ty nie powiesz.
Ile już masz?
Ogólnie? osiemdziesiąt.
To dużo. A, miałeś obejrzeć to, nie?
Aha, zaekwipunkować.
Ułożyć. Nie da się?
No jest.
Jak jest?
No zobacz.
No, ale jest.
Jest, jest zamontowane.
Ale dlaczego to jest ten obok tego?
No bo to tak jest.
Dobra, <laughs> nie rozumiem.
No bo to tak jest.
Dobra. Dobra. Masz zjedzone, wszystko jest okej. Idź teraz. Musisz zestrzelić to. Ale po co ci ten Petera? A nie lepiej z małej?
Bo... Nie, bo to jest mniej warta amunicja. I jest w większej ilości.
Hm. Jeden strzał na jedno kliknięcie. A z Uzi... Ej, sprawdź.
To są ten.
Aha.
To jest do zagadki, tu będzie zaraz skarb do wyciągnięcia.
A jak strzelisz raz, to raz, nie? Jest.
Ale co raz?
Tu będzie piętnaście, nie? Jak strzelisz raz, to jest jeden nabój, nie? A, a jak strzelisz raz w innych, to będzie więcej?
Nie, to jest... No to jest taka półautomatyczna, znaczy w pełni automatyczna, tylko że nie ma możliwości serii, to nie Counter Strike.
No tylko...
Idą.
Nie, stoją sobie.
Jak to nie? No idzie w moją stronę, jeło.
Aha. O, ale biegnie szybko.
Z dynamitem? Z dynamitem.
No. Lol. Nie, nie mam konkurencji pierdoli. No po co?
No dobrze jest, co ty chciałeś.
No, a, myślałem, że ci H P zdjęło. I do góry jest ten. Już! A, słabo. Kurde, zarezerwujcie sobie potem. Dale. Ej, jeszcze są. Dobra. Pół metr. No.
Jeszcze nie żył.
Dobra, weź podnieś te wszystkie. Chyba jest gdzieś.
Czekaj, tu nie ma alarmu.
Tam jest. Dostaniesz za potem broń darmową?
No.
Tu masz jeszcze ten.
Jeszcze to powinno być ładne.
Tu był ten. Yy...
Gniazdo, wiem.
Nie, to był... Aha, tu był granat.
Podpalający. Dobra. Czekaj, gdzieś tu powinno być jeszcze jedno do zestrzelenia.
E, ale trzy powinny być.
A nie, tam jest dopiero, dobra, spokojnie.
Trzy powinny chyba jeszcze być.
No trzy, ale to trzy są dalej, tu jest jedno.
Aha, koleś jakiś.
Trzy są tam dalej. No, on jest dynamitem. Podpal go.
Prawie.
No rzuć. O, dwa poszły w piździec.
Dwóch tam było?
No.
Okej, nice.
Nice, to było nice, kurde.
Spalili Rambo, kurde no.
Dobra, teraz tak. Trzy. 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 Cztery.
O co chodzi?
Cztery. Cztery. No to właśnie też nie wiedziałem na początku, jak to robić, nie?
A już wiesz?
Się zorientowałem się.
O, zrobiłeś. Zielone. To będzie więcej warte?
Zielone. No, ale to znaczy musisz połączyć z taką jedną składanką.
Z czerwonym okiem, he.
Nie, do tego nie łączysz, o, oczy nie łączysz. To jest do takiego jednego narzędzia, wiesz?
Lol. To co można, nie?
<sighs> Tak, dotarłem.
Leon, have you reached the church yet?
Tak, no.
W, w dobrym momencie jesteś.
Uh, well, yeah. Sort of.
Co to?
Leon, did I mention not to take the scenic route? At any rate, Ashley's probably inside that structure. Rescue her, hurry!
Już będzie Ashley tu?
No, tu jest Ashley już. Ale to ja jeszcze muszę bossa to be, be, be.
Pi, pi, piła tu będzie? Tu będzie pi, piła? Ej. Będzie, będzie tu piła? Idę na babcią budyniu na mnie. Wy. Dobrze.
Jebła na dół. Ło!
Ło, ale ci cel.
Cela ma kurwa.
Jak boha się. Wy, wygrać to, nie? Ktoś by trafił w tego.
Aj, kurde, zdążyło zniknąć.
A i ten drugi. No to oprócz tego jest, nie?
Ło, ale poleciał!
O!
Ale poleciał.
O!
Widzisz to jaką, po trzydzieści aż się dostaje tej amunicji.
O, teraz. Mało.
Mało?
Zaskoczysz chyba, nie? O! I, i jak on to weźmie, nie? Z daleka. Nie? Ci
What the fuck? Nie, nie, szkoda amunicji.
Bo nie, nie trafisz. O, jest! Nie wiedziałem, że tu jest.
Dobra, to będzie wąż. Pierwszy. W skrzynce ukryty.
Tu?
Dostał, dawa jajo.
Dlaczego oni mają kurde jaja?
No bo wpierdzielają po ptakach, nie? Bo przecież węże się żywią jajami.
Tak.
Męskimi.
Zamknięte takie. Fajne. Pliki z wioski.
Jezu, znowu ktoś coś chce.
O Jezu, dupa, po tym zobaczysz.
Halo. No teraz nie mogę rozmawiać, za piętnaście minut zadzwoń. No, na razie. No, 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 no.
osiem minut, what the heck.
Non stop na live'ie nadaje, nie?
dwadzieścia jeden minut już trwa nagrywanie ogólnie.
Ogólnie chyba będzie można taki filmik wrzucić.
No tak. I te trzydzieści minut się nie dało.
No ja wolę. Czekaj, muszę sobie wziąć podstawkę, tak to będzie ciężko trafić. No i teraz zobacz, prawie się nie rusza.
Co, jak to
Nie widzisz, że się prawie nie, nie rusza?
Ale
No przylagowało. No bo nowa ta, nie? Przy nagrywaniu.
Aha, no.
Dobra, jeszcze, jeszcze jeden.
Okej. Okay. Aha, myślałem, że on miał shotgun.
Shotguna tej. Ty, no później będą z bazuką latali.
Co?
Później z bazuką nawet latają.
Co?
No <laughs> z bazuką. Wczoraj dostałem, na, jak grałem na PlayStation. No z bazuką pierdolił.
Na easy?
Na easy, jeszcze w dodatku.
E.
No.
Jo.
No, patrz ci mówię. Z bazuki się zapieprzą i finał.
Dobra, skończysz ten odcinek. Gdzie będzie save?
Tu zaraz jest za tym.
To kończymy.
Za, za tymi wrotami.
Kończymy. Zapiszesz i kończymy.
No wiem.
Ja to wszystko zmontuję i to. I wstawię. Piątka też jest. Nikt nie ogląda, ale masz par partnera, ała.
No mam. Nie, tam. Czy ogląda, czy nie, ale zarobi się.
No, tak sobie.
<laughs> Tak sobie.
Mam amunicję.
No to będzie zaraz boss, zajebiście.
Musisz go pokonać?
No raczej. Ale jeszcze nie trzeba, spo...
Go, go, gorsze od piły?
No już kurwa to jest boss. Ale to będzie później, dopiero będę wracał, po pierwszym bossie. Będzie, po pierwszym będzie zaraz drugi.
Jo?
<laughs> No.
Żal.
No właśnie, co?
Bo, bo
Troszkę.
troszkę na maksa. Gdzie jest safe?
No tu zaraz będzie, czekaj, pozbieram wszystko jeszcze.
I zapiszesz.
Jeszcze pójdę do handlarza się golnąć.
Go. Gdzie? O, gdzie?
Dobra. Myślałem, ile amunicji? Nie, cofać nie muszę.
Wszystko kupisz i dopiero zapisz.
Siema.
O, tutaj trzeba.
Dobra, ile amunicji, ale nie sprzeda frajer, nie? Ty kurde, patafi... Ej no.
<laughs> No ale weź kup,
Got some re-
Nowy tuning jest.
zobacz, czy na pewno nie ma.
What are you buying?
No, do tego pistoletu.
Punisher.
No to już mogę ten mój pierwszy pistolet sprzedać.
What are you selling?
Za dziewięć koła całe aż.
Is that all, stranger?
Dobra, mniejsza o to. Tu mam za free Punishera.
Thank you. What are you buying?
Żal za free. Dobre, nie? I jest mniejsze.
I on wali przez tego, nie?
Co?
On wali... Jeżeli, jeżeli wali, jeżeli stoi dwóch za sobą, to drugiego też trafi.
Ścianę. No to dobrze.
Zajebiście, to? Zobacz amunicji.
Kup se. A masz ammo do niego?
No przecież to jest ta sama. Na, na, na handgunach lata.
Aha. To ładnie.
<laughs> Thank you.
Weź go ulepsz sobie.
Zara.
What are you buying?
Siła ognia już podwyższona jest.
Pojemność ma.
Is that all? <laughs> Thank you.
Nie no, szkoda amunicji. Amunicji? <laughs> Kasy.
Szkoda amunicji. Jeszcze miejsce.
Dobra, czekaj, jeszcze posprzedaję tu i...
What are you selling?
O, te jajka.
Czekaj, spinele są na sprzedaż.
Is that all? <laughs> Thank you.
Elegancka maska, ale to są na gemy. Dobra, mniejsza o to. Dobra, sejwujemy.
Save.
Jeszcze jeden, trzy.
Dobra.
Dobra, kończ.
Kończymy, nie?
No, cześć pa.
Subskrybujcie. Nara.
No.